Cześć moi drodzy, oczywiście dzisiaj pokażę Wam, jak się lepi figurki z modeliny. Jedna osoba tam w komentarzu prosiła, że mam zrobić taki filmik, no i oto i on. Dzisiaj nauczymy się lepić figurki z modeliny. Musimy przygotować sobie taką kulkę, białą modelinę i dwa oczka. I z tak przygotowaną modeliną możemy zacząć pracę. Warto wyposażyć się jeszcze w mokre chusteczki przed zaczęciem lepienia. Ja otworzę sobie tu chusteczki i wytrę nimi moją planszę. Wycieram planszę, jeżeli oczywiście jest brudna, bo jeżeli wy nie macie brudnej planszy, no to nie musicie czyścić. Chusteczki są też potrzebne do czyszczenia rąk od kolorów. Dobrze, mamy czyste ręce, czystą planszę, więc możemy zaczynać. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to przyłączyć modelinę białą i zieloną do siebie. Potem rozgrzewać w rękach. I tak mieszamy sobie. Tak sobie mieszamy. I wiecie, co jest w tym ważne? Że jak mieszamy, to musimy tą białą modelinę przycisnąć do zielonego. I jak już to zrobimy, to tak o, zawiniemy. I wiecie, co jest w tym najlepsze? Że modelina będzie nam się i mieszać, i rozgrzewać. I nie musimy robić tych dwóch czynności osobnie. Dobrze, mamy już niby coś takiego. I teraz na razie może to sobie odstawimy i urwiemy trochę kawałek tego i zaczniemy mieszać ten jeden kawałek.
Wyszło nam coś takiego. Musi nam wyjść taki kolor. On się oczywiście jeszcze, gdybyście dłużej mieszali, to by on się jeszcze bardziej trochę zmieszał, ale jak do tego jednej malutkiej kawałeczka, to nie musimy aż tak mocno mieć wymieszanego koloru. O. I wychodzi nam taki kolor. I kawałek urywamy z powrotem i obchodzi nas tylko coś takiego. Kładziemy sobie. Bierzemy oczywiście sprzęt i oczywiście jeszcze jakby dziurki Wam się zrobiły w tym listku takie na wylot, to możecie je poprawić. I ja właśnie tutaj poprawiłem troszeczkę, bo mi nie wyszły, bo była dziura na wylot. To każdemu może się oczywiście zdarzyć przy lepieniu z modeliny. Oczywiście ja tu mam takie do tego profesjonalne sprzęty do robienia tych kształtów, ale wy możecie zrobić to łyżeczką, widelcem, dowolnym sprzętem, jaki macie w domu. Ja ten listek sobie odłożę na chwilkę, a modelina, co mi została, jeszcze nadal ją mieszam. Oczywiście jeszcze jak mieszacie tą modelinę, to nie tylko tak, tylko możecie ją jeszcze tak, o, wykręcać, kręcić.
I pamiętajcie, że jeżeli mieszacie kolory i pomyślicie, że kolor jest skończony, to zauważcie jeszcze, czy na pewno na waszym kolorze nie ma białych prześwitów. I zobaczcie, jak macie jeszcze kawałki ukruszonej modeliny, to możecie je pozbierać. Oczywiście, jeżeli jest tego samego koloru. Moi drodzy, wydaje mi się, że już praca skończona. Upewnię się jeszcze, czy nie ma białych prześwitów. Tu są jeszcze trochę białe prześwity. Dobrze, tu nie ma już białych prześwitów. Zobaczmy teraz tutaj. Dobrze, tu też nie ma białych prześwitów, więc z takim upewnieniem możemy zacząć lepić samą figurkę. Bierzemy jeden sobie taki kawałek, jak już wcześniej pokazałem, że kroiłem na dwa kawałki tą modelinę. I tutaj robimy taki okrąg, a tutaj zostaje taki jakby dzióbek. Taki dzióbek. Poczekajcie. Taki. Łatwiej będzie, jak wy to odkroicie, ten kawałek, albo oderwiecie. I teraz robimy sobie taką kuleczkę.
Taką kuleczkę, a tu robimy sobie większą kuleczkę. Potrzebuję jeszcze trochę modeliny. Próbujemy to uformować w kulkę. Wiecie, co nam w tym pomoże? Taki sprzęt. Możecie zrobić to oczywiście łyżeczką lub czymkolwiek, co macie w domu. O. I potem, jak już modelina będzie już trochę taka miękka i będzie uformowana w taki kształt kanciasty właśnie przez ten element, to wtedy możemy zacząć kulać. I przyczepiamy tą kuleczkę, co zrobiliśmy wcześniej tutaj. I bierzemy kulkowacz. Sprzęt do robienia dziurek. Jeżeli nie macie oczywiście czegoś takiego, możecie użyć kredki albo ołówka i zrobić tutaj dziurkę. O, i wychodzi nam dziurka. Teraz bierzemy oczka i przyczepiamy do naszego. Taki trochę zdziwiony mi wyszedł ten groszek, ale co tam? Zdziwiony jest, bo idzie dużo zombiaków. I musi strzelać. Taki jest zdziwiony, ile to zombiaków idzie. O ja. Teraz przyczepmy do niego listek, który zrobiliśmy wcześniej. Zauważcie, że listek jest trochę w jaśniejszym kolorze niż nasza główka. Oczywiście spodziewałam się tego i tak było w planach.
I robimy coś takiego. I za pomocą takiego sprzętu, może być to łyżeczka, rozpłaszczamy kształt kulki, a z tego kulamy gruby rulonik. Jeżeli nie macie tyle modeliny zmieszanej, to oczywiście możecie ją domieszać. I ten rulonik, jeżeli jest za długi, możemy go urwać. O. I wychodzi nam groszek. Jeśli zostało Wam jeszcze trochę modeliny, możecie odłożyć ją na bok. Jak podoba Wam się mój groszek? Napiszcie w komentarzu, jaki wyszedł Wasz. No. I tak wygląda groszek po skończeniu tej pracy. No. Tobie jak się podoba? No, wiedziałam. Także tak wygląda ten groszek. Możemy sobie jeszcze z tego zrobić dwie kuleczki i możemy je wypiec. Strzela groszek. Strzela. No. I mój groszek już idzie na pole bitwy. Tak, tak, tak. Umyję sobie troszeczkę ręce.
I umyję też naszą planszę. Tak, tak, pamiętajcie, dbamy o porządek. Słuchajcie, jak podobał Wam się ten materiał? Jeżeli Wam się podobał, to naciśnijcie kciuk w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli oczywiście w innym odcinku tego nie zrobiliście. I już najwyższy jest czas, żebym się z Wami pożegnał. Pa, pa.